Привет, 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 Sawat Bezia, ja приглашаю was w dragał epizodu was Bracials. Następnego epizodu, nie wiem jak jest po rosyjsku następny, albo w końcu następny, słuchajcie. Dopiero co włączyłem Gothica, nawet nie sprawdzałem misji i tak dalej. O, wiem co jeszcze można sobie dokończyć. No i słuchajcie. Zadziała się taka sytuacja. What? Ale lag. Zadziała się taka sytuacja, że nie pamiętam właśnie niestety, albo stety, dokładnie co się wydarzyło w ostatnim odcinku, to nie. Przed nagraniem nas ostatnio, jak byłem, miałem nagrywać ten odcinek 2 tygodnie czy tam 3 tygodnie temu i coś się stało, coś takiego makabrycznego, coś tak złego, tak strasznego, że go nie zrobiłem. A to się zdarza zbyt często, musicie mi uwierzyć, jednak może te filmy są dosyć rzadko, a czy rzadko. Czasami zdarzają się też, że są często, często, często i nagle rzadko, rzadko, rzadko. Bo jak zwykle ja się już biorę za nagrywanie, bo pamiętam, że w tamtego dnia już miałem włączonego Frapsa, miałem włączone wszystko i coś zdarzyło się tak makabrycznego, że niestety nagranie się nie odbyło. Nie wiem, to musiało być na serio teraz mówię, musiało być coś bardzo ważnego, że nie nagrałem tego. Więc słuchajcie, może spróbujemy sobie zrobić tą misję. Misja jest, żeby zabić Asmala. Zabijmy go więc. Zostajmy mistrzem gildii zabójców, co nam nic, a nic nie da. No, szeroki miecz. Zarąbiście. Ałała. Uderzyłem się. Więc słuchajcie. Co tam się ciekawego zdarzyło, zaraz wam opowiem. Ale zanim... O. Ale zanim wam opowiem, to spróbujemy go zabić. Chcę rzucić ci wyzwanie. Ha, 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 to już chyba słyszeliśmy jakieś 40 odcinków temu. Nie no, nie 40. O to pierun siarcisty.
To musiało boleć.
Pomiot piekielny. Ale mnie pizga. Jak najlepsza pogoda. No. Tutaj teraz. What the fuck? Co tu się zadziało? Weźmy sobie dwie takie pochodnie. I sakiewkę weźmy. Co tu się zadziało? Halo, halo. What the fuck? Ale mnie na serio dosyć mocno mnie pizgnął. Ja chciałem powiedzieć jak najlepsza pogoda w zimę, bo takie zimy są od czasu do czasu.
Teraz wszystko będzie inaczej. Nie tak jak przedtem. Jasne, szefie, zgadzam się z tobą. Ukradnij sakiewkę? O ty.
Czekaj ty.
Dobra, przepraszam. Żartowałem.
Czekaj tylko, ty parszywy złodziej.
Śmieciu. Goodbye. Szczerze mówiąc, to dostałbym jego zbroję. Ale jej nie dostanę. Już wam mówię dlaczego. Dlatego, że ta babka powinna żyć. O, ona. Bodajże ona by mi tą zbroję mi dała. Ale ona niestety nie żyje, więc szczerze mówiąc, ja mam to w dupie, że ona nie żyje. Witam. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Słuchajcie, co się zdarzyło? Słuchajcie, byłem na ślubie. Byłem na ślubie między właśnie innymi, byłem u babci, nad jeziorem, na basenie. Gdzie jeszcze byłem? No już nie pamiętam, gdzie ja byłem. Tak mniej więcej. I to tak zleciało te 3 tygodnie. I niestety ta, znaczy stety, bardzo stety, ale nie jeśli chodzi o nagrywanie, a jeśli chodzi o po prostu tą całą pogodę naszą piękną, która była cholernie gorąca. Było tego aż za dużo niestety i skończyło się tak niemiło, gdyż uniemożliwiało mi to kompletnie wzięcie się za nagrywanie. Być może ta pogoda skłoniła mnie wtedy, żebym nie nagrał tego odcinka w końcu. Do tego może mnie skłoniła, nie jestem do końca pewien, niestety nie pamiętam. I no i słuchajcie, teraz co nam tu zostaje? Aha, czemu ja tak kicam sobie szczęśliwie do zamku, do obozu bractwa. Słuchajcie, lećmy sobie do Garonda. Powiedzmy mu o tych wszystkich bzdetach, że wszyscy górnicy mają się dobrze. To misję dostaliśmy tą misję jakieś tam 80 dni temu, ale ich to chyba nie obchodzi. <laughs> Tak, ruda tam wysrane w tą rudę, dobra, Robal poczeka tamtego, mniejsza z tym. Tak się bawimy. Jak to mówi taki jeden pan, piski, zyski, wytryski, tak? Kto wie, kto to tak gada, tylko jest takie motto jakby to, no to pozdrawiam bardzo serdecznie. No i słuchajcie, nowy internet, tak, dali mi nowy, przyjechali panowie, kiedy akurat nie było mnie w domu i go podłączyli. Na szczęście były i inne osoby i mnie nie było właśnie ta, co sobie znaczy przez, to było tydzień temu w czwartek bodajże. Tak, bodajże tak. No i tak zdarzyło się taka ciekawa sytuacja, że no jednak No jednak internet chodzi bardzo płynnie, bardzo dobrze. W dzień mam 3 mega, w nocy po 12 bodajże z tego co panowie mówili, to tak mniej więcej nawet do 6 po 12 w nocy. To teraz niestety nie będę tak do późna siedział, dlatego że wiecie, bądź też nie zaczyna się szkoła. Co niestety no daje mi o wiele mniejszy zakres na te całe nagrywanie, ale no jednak musicie być pewni, jesteście pewni, ja wam daję gwarancję, że przez cały jeszcze miesiąc wrzesień wszystko to, cała ta szkoła nie będzie się tak jakby narzucała
Mam własne zdanie na ten temat.
tutaj mi podczas nagrywania.
Tak jakby brakowało.
No nie będzie coś jakieś tam nie wiadomo co. Tylko że pierwszy miesiąc to wiecie, zawsze jest luz, nieważne do jakiej szkoły byście szli. Hello Garond.
Rozmawiałem z Fajetem.
Tak, zróbmy tą misję już, na serio.
Co u niego słychać?
Jego ludzie wydobyli dwie skrzynie rudy.
Dwie skrzynie? Ja potrzebuję 200 skrzyń.
Mam ci też przekazać, że potrzebuję dodatkowych ludzi.
Co? Mam wysłać kolejnych ludzi na pewną śmierć? Nie ma mowy.
Nie wiem, czy gra nie jest za głośno.
Rozmawiałem z Markosem.
I jakie wieści? Ile rudy zdołali wydobyć?
Cztery skrzynie.
Tak, wchodzimy do trzeciego rozdziału, tak, bo zapomniałem to powiedzieć.
Markos opuścił już miejsce wydobycia, by przenieść rudę w bezpieczne miejsce. Teraz strzeże jej w małej dolinie za liniami orków. Prosi o posiłki.
Tylko 4 skrzynie? I opuścił już kopalnię? Niedobrze. Bardzo niedobrze. Mam mu wysłać dodatkowych ludzi? Trudno. 2 będzie musiało mu wystarczyć. Niech to diabli! Co się tu dzieje? Czyżby sam Beliar przybył, by się z nami zmierzyć? Większość moich ludzi zginęła. Dzięki tej garstce rudy nie powstrzymamy nawet jednego orka, a co dopiero całą armię! Ta wyprawa jest z góry skazana na niepowodzenie.
Przepraszam bardzo. Ja robię za 4.
Co z listem do Lorda Hagena?
Mamy w sumie 10 marnych skrzyń rudy, a straciliśmy 2 razy tyle dobrych ludzi. Dostaniesz swój list. Lord Hagen musi się o tym dowiedzieć. Ta dolina jest przeklęta.
Musi się o tym dowiedzieć.
To siedlisko zła.
Co za...
Próbowałem...
Dobra, co zamierzasz teraz? Nic specjalnego. Słuchajcie, wchodzimy do trzeciego rozdziału. Wiem, że ominąłem jeszcze pewnie spierdyliard misji dostępnych. Według mnie to każdy, kto nie nagrywa, znaczy gra w Gothica teraz dwójkę i nie nagrywa, czyli 99% populacji, powinien po pierwsze to robić misję dla każdej frakcji.
Nie wiem, w co mam wierzyć.
Co to znaczy? Powinienem Powinien, czekajcie, złapię zdanie, bo wypadło mi teraz z głowy. Powinien, według mnie oczywiście, to zależy już od was, robić misję dla wszystkich. Co to znaczy? Dlatego, że na przykład powinniście robić misję dla tych, jak oni mają, najemników, tak? Czyli po prostu byście... Tutaj mam coś? Plany paladynów? Szpon Beliara... A tu nic nie mam, to po co ja tu przylazłem? Adept z kręgu opiekunów, dowody. Urszak, to będzie dopiero później badania Salandrila, to misję będę robił chyba przez następny tydzień. Dlatego się za nią nie chcę mi się za nią brać. Piątkę chciałem. I słuchajcie, chodzi tu o to, żebyście robili misję dla najemników na przykład, bo robi się dla ich misję i na końcu tych wszystkich misji Torlof czy tam inny jakiś tam ziomek mówi ci, żebyś poszedł do Lee bądź do Onara i powiedział, że nadaje się na najemnika, tak? No to wy idziecie tam, znaczy nie idziecie właśnie i cały exp z tych misji jest u was. Du, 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 du. Rozdział trzeci. What the fuck, epilepsja! Dobra, nic. No i to polega właśnie na tym, że macie dodatkowe tam, nie wiem, przypuśćmy 5000 expa. Nie? Macie dodatkowe 5000 expa i no jest fajnie. Według mnie to jest dobry deal. Fuck, i zauważyli mnie. O Jezu, mój kot miauczy. On to czasami lubi sobie pomiauczeć. Głównie jak jest głodna, czyli praktycznie zawsze. Fuck, biegną tu. Ścierwa! Biegną tu ścierwa! O, już ktoś ją uciszył. No, paszą won. Dobra. Który następny do odstrzału? Dobra, jakiś jeszcze? Kolega? Chyba żaden. No i chodź, no i robicie taką misję dla najemnika, dostajecie 200 expa i tam przypuśćmy wbijacie ten, nie wiem, przypuśćmy wbijacie ten czwarty level albo coś takiego i robicie następną misję na przykład dla, dołączacie do tego, dołączacie do czeladnika, tak na przykład. A potem na przykład jeszcze, nie wiem, to już w ogóle trudniej jest na przykład robić misję dla klasztoru, ale to już mniejsza z tym, ale robicie misję dla tych najemników i macie więcej dodatkowego expa w późniejszym etapie gry już, nie? Bo w ogóle dziękuję też za to, że grze, że w końcu się eliksiry u wszystkich tam ziomków się zrobiły.
U tych wszystkich naszych sprzedawców w końcu odnowiły się te eliksiry i w końcu będę mógł ich kupić. Dosyć sporo, słuchajcie, podbiegamy do niego. No, cofnął się. Dobra, wyciągamy mieczor. Naszego miszora. No. I ja tego właśnie nie robię, między właśnie innymi, bo nie ma na to czasu, nie? Nie uratuję, koniec. Ja tego nie robię, bo po prostu na to nie mam czasu zbytnio, żeby na odcinku pokazywać nie dość, żeby pokazać wszystkie te... Czemu nie dostaję ich mieczy? Szkoda. Nie dość, że pokazuję te wszystkie misje, to jeszcze mam jakieś misje do frakcji, której i tak nie dołączę, a robić to tylko dla expa, no to trochę lipa, a na przykład jeszcze dodatkowo starać się robić to poza wizją, to dodatkowy tydzień leci, nie? Więc no, jeśli ktoś na serio lubi się w to bawić, no to życzę powodzenia na serio, bo no jednak dla mnie to nie jest nic specjalnego. Tak siedzieć, tak zapierdzielać. Czemu nie mam zbroi orka ubranej? No właśnie, to jest pytanie. Już jest podmieniona. Nie wiem, czy widzicie, jest już wszystko elegancko podmienione. Ciężko, ciężko nie zauważyć, ale tak zbroja wygląda o wiele lepiej według mnie. I słuchajcie, coś jeszcze miałem wam powiedzieć, że ona jest lepsza, ale tylko jeśli chodzi o broń i strzały. Jeśli chodzi o obronę przed ogniem i magią, jest cholernie słaba.
No, jesteś nareszcie. Idź lepiej od razu do Xardasa. Mamy problem.
Ksardupy?
W to akurat łatwo mi uwierzyć.
Od twojej ostatniej wizyty rozpętało się prawdziwe piekło.
Czy jakieś 15 minut góra.
Porozmawiaj z Xardasem. Czeka już na ciebie. Xardas kazał mi przekazać ci tę runę. Dzięki niej szybciej do niego wrócisz.
Czterunę.
Spotkamy się na miejscu.
Ja również teleportuję się do wieży. Na drodze jest zbyt niebezpiecznie. U, ale fajnie. Zniknął jak... O, Ben Kenobi z czwartego epizodu Gwiezdnych Wojen. Tudu. Znaczy nie, on nie zniknął, on se umarł. Łohohoho. I nagle... O cię w piździet. Teraz on respi tych zapomniałem, bo są dwa rodzaje. Ci, co strzelają piorunami, czyli tych gorszych. I tych, co respią strażników, którzy chyba nie dają nam expa, nie? Nie dają, czyli jest spoko, czyli są ci lepsi i ci gorsi. Ci lepsi to ci, co właśnie co teraz respią, a ci gorsi to ci, którzy ściskają nas piorunami. Przepraszam bardzo, czy przez to, że mamy poziom trudności gry normalny, to oni jeszcze przede mną nie uciekają? Oni chyba już powinni przede mną uciekać. Czy mi coś się popierdzieliło? Dobra, mniejsza. No, tam widzę się już biją. Kurde, nie zostawcie, zostaw moich ludzi.
Dlatego spróbuj w nich strzelić. No i strzelił, no i... Dobra. No nie, zabiłeś go!
Giń, bydlaku!
Ty cioto, czemu go zabiłeś? Ja chciałem jego exp. No tak. Moi bracia. Najlepsi. Pozdrawiam takich braci. No dobra, mniejsza. Słuchajcie, lecimy do obozu. Poinformować między innymi tego naszego ziomka, Bala Oruna, że
Tak jakbym nie miał wystarczająco problemów.
Ciągle to samo.
coś się zadziało. Co wiesz na temat ludzi w czarnych szatach?
Jakby było mało problemów.
Niewiele.
Nikt nie chce wiedzieć.
Najwyraźniej wszyscy są mrocznymi magami, ale
Poczekaj.
ich prawdziwe pochodzenie nie jest znane. Czasami jednak wydaje mi się, że niektórzy z nich są połączeni z jakimś niewidzialną linią z bractwem.
To wszystko tylko plotki.
Co masz na myśli?
Nie musisz mi tego mówić.
Wielu z naszych braci ma silne bóle głowy. Nie potrafię wyjaśnić, na czym to, jaki to ma związek, tak?
To wszystko tylko plotki. Widzi i słyszy się to i owo.
Ale obawiam się,
Niech nie same się
że... Przepraszam, rozproszyłem się.
To żadna tajemnica.
Dosyć ciemno jest w pokoju. Dobrze, mam podświetlaną klawiaturę.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Elegancko.
On myśli, że to takie łatwe.
Możesz coś z tym zrobić. Mądrość i moce balów pozwalają nam zgładzić wpływ niektórych kontaktów z nimi.
Tylko Nikt nie chce tego słuchać.
To jakaś misja chyba, tak? Musisz w jakiś sposób pozbyć się tego wpływu. Słyszałem, że w klasztorze magów ognia istnieje mikstura, która jest zdolna wyleczyć obsesję.
Sam tak mówię.
Tak jakbym nie miał wystarczająco.
Spróbuję ją zdobyć. O, byłoby wspaniale. Ja również chciałem rozwiązać ten problem, ale cały mój wolny czas jest przeznaczony na zgładzanie ciężkich przypadków wśród naszych braci.
Dużo by mnie to kosztowało. Moje zdanie można
Proszę, śpiesz się.
Dużo by mnie to kosztowało.
Hej!
Spoko. Jak dacie mi nową zbroję.
Powinien być mądrzejszy.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Cioty. Myślałem, że zdam ci raport z mojego zadania. Dobrze, chcę wiedzieć o wszystkim, co się wydarzyło.
Tak dalej myśli mądrzej.
Czego się dowiedziałeś? Eksploracja...
Nie wiem, ty mi powiedz.
No po prostu Górnicza Dolina to jest jedna wielka klęska, wszyscy umarli, pełno orków, inne bractwo, straty, taty, straty, dostałem list, no właśnie, no i tak wygląda sytuacja.
Nie powinien. Nikt nie chce wiedzieć.
Przecież nic nowego.
Jakby było mało problemów.
A tak streszczając poprzednie 80 odcinków.
Dużo by mnie to kosztowało.
Więc dobrze.
To przecież nic nowego.
Powiadom nas, jak się czegoś dowiesz więcej.
Mogę ci opowiedzieć o takim sukcesie.
Chodźmy więc teraz może do klasztoru magów ognia. Zostawmy na razie tego Xardasa.
To wszystko tylko.
I udajmy się... Może porozmawiamy sobie z balami?
Jakby było mało problemów.
Może mają coś ciekawego do powiedzenia. Już chyba mamy dostępny nowy czar, ale...
Moja reakcja była taka sama.
A, no to jest jakieś normalne zdanie. Właśnie nie wiem, czy o czym to wspominałem, ale ten czar, jaki mamy teraz, czyli głos strażnika, jest najlepszym czarem, jaki możemy do tej pory, znaczy możemy w ogóle w ciągu gry zdobyć, więc może coś tam jeszcze jest ciekawego, ale to jest po
Widzisz, już mi lepiej.
Skąd ty się wziąłeś? Przebierz się, wtedy pogadamy.
pierwsze jest za drogie, a po drugie pewnie zadaje mniej obrażeń i tak dalej, nie?
Nic się w tej sprawie nie zmieni.
Więc ja zostaję przy głosie strażnika, jeśli jednak macie coś ciekawszego, no to oczywiście napiszcie mi w komentarzu, więc słuchajcie. To jest po angielsku, nie wiem dlaczego. Mogę nową zbroję, nie mam zbyt dużo doświadczenia, więc ja bym spróbował zrobić tą misję dla tego bala, czyli przynieść ten cały nasz, no jakby to nazwać, ten cały eliksir, dzięki któremu pozbędą się obłędu.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
No zobaczmy, jak to mniej więcej będzie wyglądało i udajmy się również do Korangara, który znajduje się tutaj. Czemu tam nie idziesz? Czemu nie mogę przez ciebie zbroi nowej zdobyć? Ukradnij sakiewkę, nie będę go okradał, bo jeszcze się obrazi, więc... Słuchajcie, jakaś misja? O tym opętanie i nic więcej, więc... Tak, mój kot znowu bawi się w... Kto głośniej zamiauczy z samym sobą. No i jeszcze tam chociaż pies przestał jęczeć, bo na serio, słuchajcie, ostatnio zamienia się w takiego typowego Polaka, który zwraca uwagę na wszystko. Tam, o, pies za ścianą jęczy, drapie, o, tam ktoś do sąsiadów przyjechał, o Jezu, jedzie coś za oknem, jakieś ciężarówki. No i o, coś tam jedzie za oknem, o, ktoś tam się bije na ulicy i nagle, o, do sąsiadów przyjechała policja i w ogóle takie w ogóle rzeczy. No, a czy nie, do nich akurat policja rzadko kiedy tu przyjeżdża, ale jak już przyjeżdża, to oczywiście ja wiem pierwszy, bo jestem tak zwanym typowym Polakiem. <laughs> To jest na serio ciekawa zabawa, kiedyś może wam o tym wszystkim opowiedzieć, jak to wygląda na serio u nas. Co tu się dzieje? Halo, idą na polowanie wszyscy.
Straż!
Straż! Co jest? Halo, Orlan.
Chwila.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi
O, on ma teleport do tawerny, ja sobie go kupię, ale najpierw sprzedam wszystko, co nie jest mi potrzebne. Mamy tego Uriziela, niestety nie mogę go założyć, w ogóle jakbym go założył, no to niestety, ale tak cienko, bo jest osoby w dwuręcznej, ale ogólnie słyszałem, że jest modyfikacja taka już inny dodatek do Gothica, który właśnie, w którym da się Uriziela zmienić na jednoręczną. Ciekawe, dlaczego w tym akurat się nie da. Szkoda, byłoby bardzo, bardzo ciekawie.
Jakby tu pioruny by strzelały z nieba. A tu zadajemy też ogromną ilość obrażeń. To też byłoby ciekawe. A no, jak na razie to nic nie wiadomo, może w Returningu 2.0 to dodadzą. A w ogóle jeśli chodzi o Returninga 2.0, to ciekawa historia też jest, bo kiedyś rozmawiałem sobie z Wardem. Nie wiem, czy kojarzycie tego pana. On również nagrywa filmy na YouTubie. No i ten pan powiedział mi, że w tamtym roku, pod koniec wakacji powiedział, że oni już pracują nad drużyna spolszczenia, czy tam The Dream Vader pracują nad tym, żeby to spolszczyć. Ja taki szczęśliwy mówię, o to ile? 3 miesiące, 4, mówi, nie, góra 2 miechy. No i tak minął rok. <laughs> Znaczy oczywiście nie ma tu nic do samego tego pana, o którym wspomniałem, tylko właśnie mówię o samym tej sytuacji. No bo szczerze mówiąc to chciałem sobie w niego zagrać. Na pewno go sobie będę ściągał. Znaczy zobaczymy, jak jeśli chodzi o nagrywanie jeszcze nie, bo to jest to samo, tylko tam jest to samo, tylko jest ogromna zmiana. Tak, bo ogólnie ja bym sobie na przykład poczekał na tego Returninga 2.0, żeby go nagrać na moim kanale, to oczywiście nikt by u mnie go nie oglądał, dlatego że niestety, ale to wiele osób innych tym się już zajmuje, by się zajęło, 3-4 osoby na 100% by się od razu wzięły za nagrywanie Returninga 2.0, tak więc no, ja bym został na samym końcu.
Hej!
O, widzicie? Tada! Kupujemy sobie miksturki.
Niechaj.
No i wiecie, jakoś to tak wyglądało trochę tak nie po mojej myśli, żebym powiedział. Więc ja już wolę nagrać tego Returninga i mieć spokój. Następnie ruszamy z... Nie wiem, a to jeszcze trochę czasu tego jest, bo ogólnie chciałem ruszyć z Wiedźminem, mam już pierwszy odcinek, ale czekam jeszcze na pewną małą rzecz. No i po prostu, żeby po prostu ruszyć, na przykład mieć 10 odcinków na start. Muszę za to też nagrać te 10 odcinków i po prostu je wrzucać tam na przykład 3 razy w tygodniu. Potrzebuję paru rzeczy, na przykład potrzebuję tego. I czy ja mam... O, już się czas skończył, słuchajcie, coś... Odcinek trwał wyjątkowo szybko. Coś dzisiaj. Znaczy wyjątkowo długo właśnie mi się go nagrywało. Może dlatego, że dawno tego nie robiłem. Może dlatego, nie wiem. Ale no, ten kocur mój tutaj przylazł. Kotku, proszę cię, idź stąd. I tak mnie nie rozumiesz, ale...
Coś jeszcze chciałem. A, tu mam pełno tych starych monet. Oraz serce gole demonów. To wszystko się posprzedaje, więc słuchajcie. Ja teraz poza odcinkami, albo nie, nagram jeszcze jeden odcinek pod rząd. I słuchajcie, wezmę się za nagrywanie tego odcinka teraz pod rząd drugi raz i następnie wezmę się za kupywanie wszystkich potów i w całym Khorinis. Wszystkie poty kupię od wszystkich handlarzy, jakie są, więc dzięki wam za obejrzenie, trzymajcie się do następnego odcineczka.